Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie na premierze zdrapki Złoty Los. Jak widzicie, zdrapeczka jest za 10 zł. No jest taka fajna złotawa. Można maksymalnie w niej wygrać 500 tysięcy złotych, tak jak widzicie. Dosyć fajna szata graficzna. Zobaczymy, jak się będzie drapało. To jest chyba jakiś paw, jak się nie mylę. No i co? 20 szans na wygraną. Oczywiście standardowo drapiemy nasze wygrywające liczby, szukamy ich w tym polu. No jeśli znajdziemy, to wygrywamy przypisaną do tej liczby kwotę. Jeśli znajdziemy też taką, jak widzicie, sztabeczkę, to wtedy też wygrywamy przypisaną do tej sztabki kwotę. Wygrane oczywiście się sumują. Tabela wygranych: pół miliona, 10 tysięcy, 500, 200, 100, 50, 30, 20 i 10. No także trochę jest tych wygranych. Mogłoby być trochę więcej, <laughs> ale większych wygranych. No, także bardzo proszę. Premierka za 50 zł, także zobaczymy, jak nam pójdzie. Koniecznie trzymajcie kciuki, a dzisiaj o godzinie 19 zapraszam Was na mojego live'a, czyli na odcinek na żywo. Podrapiemy sobie trochę zdrapeczek. Zapraszam Was też na kartę społeczność. Piszcie mi tam do godziny, załóżmy 15, jakie zdrapeczki mam kupić na dzisiejszy live. Wybiorę oczywiście propozycje losowe, bo też nie chcę szaleć z kasiorą, żeby nie robić jakichś tam drapingów za 100 zł czy 80, tylko tak przeważnie 60, 70 zł to maksymalnie, ale wątpię, że za tyle kupię zdrapek. Dobra, koniec gadania. Tylko odsyłam, mówię Was na kartę społeczność. Oczywiście jak będzie live, to dla każdego, kto będzie wspierał mój kanał poprzez właśnie wpłaty, będą konkursy. Zawsze na konkursy daję fajne nagrody. Mam nadzieję, że widzom się podobają. Dobrze, no a ja będę przechodził do drapania. Wygrywające liczby. O, warstwa ścieralna będzie mega. Będzie mega. 44, 21, 37. Zdrapeczki wybierałem losowo. 44, 21, 37, 32 i 39 to są nasze wygrywające liczby. Także zobaczymy, jak nam premierka pójdzie. Bardzo proszę, mam nadzieję, że dobrze widzicie. Dobra, teraz to ja się muszę oswoić z tą zdrapeczką, żeby wiedzieć, gdzie są nasze wygrywające liczby. Dobra. 34 nie mamy, 15 nie mamy, 42 nie mamy, 16 nie mamy i 45 też nie mamy. Ok, także szukamy dalej. Warstwa ścieralna, od razu Wam mówię, że jest bardzo fajna, bardzo przyjemna. Dobrze się drapie tą zdrapeczkę, także jest ok. Jak najbardziej łapeczka w górę. <laughs> 40, 46, Dziewiąteczka, no dziewiątki też nie ma. Dobra, idziemy dalej, szukamy. Szukamy dalej. Kolejno mamy co? Piąteczkę. 33, 38, nie widzę. Dwójeczka i 22. No także 22 obok. Standardowy obok. Dobra, drapiemy. Chyba tutaj już będzie ostatnia linia do zdrapania. Dobra, 11. Nie ma. Szóstki też nie ma. Ósemki też nie widzę. Co dalej? 19 i 41. No także wychodzi na to, że zdrapeczka jest pusta. Sprawdźmy tylko, aha, literki kontrolne, ok. Warstwę ścieralną można porównać do ekstra pensji. Kurczę, przepraszam Was najmocniej. Zapomniałem wyciszyć dźwięki. Jeśli się to będzie powtarzało, to zaraz będę musiał przerwać nagrywanie. Dobra, przy okazji lecimy dalej. Lecimy dalej. Kolejna zdrapeczka. Zobaczymy, co tam w dzisiejszej premierze uda nam się wydrapać. Chociaż poczekajcie, ciekawe, czy ja tak... No, oczywiście przerwałem nagrywanie, ale to nic, chociaż teraz już nie będzie żaden dźwięk nas denerwował. Dobra. I drapiemy nasze wygrywające liczby to 8, 47, 22, 31 i 3. Także drapiemy i szukamy. Zdrapeczka z numerem, jak widzicie, moi drodzy, 15. Zdrapeczka z numerem 15. No to szukamy 4, 38 nie ma, 16 nie widzę, 6 też nie widzę i 43 też nie widzę. Ok, szukamy dalej. Kolejno mamy siódemeczkę, 49, 32, czyli obok 14 nie ma i 27 też nie ma. Szukamy dalej. 44, 13, 29, 1 i 24. Także no nie ma, nie ma, nie ma. O kurde, co ta premiera tak kuleje? Musi się poprawić i to czym prędzej. 39, 21, 41 i 23. Także kolejna pusta zdrapka, moi drodzy. Co to się dzieje? Co to ma być? <laughs> Proszę o poprawę. Dobra, moi drodzy, kolejna zdrapeczka, oj, z numerem 13. Także zobaczymy, czy ta trzynastka się poprawi. Tak jak do niej przemawiałem. No i lecimy. Jedyneczka, 21, 34, 19 i 41. Bardzo proszę, to są nasze wygrywające liczby. I drapiemy.
37 nie mamy. 33 nie mamy. 32 nie mamy. Siódemeczkę nie mamy i 45 też nie mamy. Ok, lecimy dalej, szukamy. 26, 43, 47 nie ma. 17 nie ma i 14. Czternastki też nie mamy. Szukamy dalej. Nie odpuszczamy, nie odpuszczamy. 28, 9, 11 nie ma. 42 nie ma i 16. Szesnastki no też nie ma. Szukamy dalej. 2 nie widzę. 25 nie widzę. 31 też nie widzę. 22 nie ma. No i ostatnia liczba to 12, moi drodzy, trzecia zdrapka, trzeci pustak. No tak to być nie może. Co to się wyrabia? Może jest to zdrapka złoty pustak. Tak myślę. Ale jeszcze nie oceniam, bo jeszcze nie minął koniec. Także ostateczne słowo powiemy na koniec odcinka. Dobra, drapiemy dalej. 6, 48, 23, 39 i 46. Bardzo proszę, to są nasze wygrywające liczby. I drapiemy dalej. Szukamy. Jedyneczka. 38, 40, 36, 33. Ok. Szukamy dalej. 22, 49, 27, 25, 28. Ok, także nie ma. Szukamy, szukamy. Lecimy dalej. 44, 32, 43, siódemeczka i 42. Także co? Na razie nie ma nic. Pusto, jak makiem zasiał. Ósemka, 35, czwórka, dziewiątka i... O, moi drodzy, i sztabka. No, także jest wygrana, jest sztabka. Chociaż coś. Zobaczymy, co w tej sztabce się kryje. A tu mamy dychę, także mamy zwrocik. No już mogła coś więcej dać, no. Nie pogardziłbym CCC, także dobra, moi drodzy, mamy sztabkę złota, ale tylko 10 złotych. <laughs> Dobra, także zdrapeczka z numerem 7 była dla nas szczęśliwa. Teraz zdrapeczka z numerem 5 i zdrapeczką z numerem 5 kończymy nasz dzisiejszy draping. Także trzymajcie kciuki, jest to nasza ostatnia deska ratunku. Oby była tą deską ratunku ta zdrapeczka. I niech złoty los pokaże się z dobrej strony.
Byłoby mi bardzo miło. Bo złoty los powinien podbudować budżet, a nie mi jeszcze go zabrać, co nie? <laughs> Dobra, to drapiemy. Szukamy. Dziewiąteczka, dziewiątki nie mamy, 36 nie mamy. Szósteczka obok, bo jakże mogło być inaczej, czwóreczka obok. 43 nie mamy. Szukamy dalej. Ósemeczka nie ma. Jedynki nie ma. 14 nie ma. O, jest sztabka, moi drodzy, jest sztabka. Ale tu jest chyba C, co? <laughs> To pewnie będzie zwrot. <laughs> Kurde, odkryłem literkę kontrolną, także przypuszczam, że jest tu zwrot. Chociaż mogę się mylić. Może być tam... O, moi drodzy, jednak się myliłem. Jednak się myliłem. <laughs> To jednak jest ta deska ratunku, także cieszę się bardzo. Mamy drugą sztabkę. Lecimy, lecimy dalej. Kujemy żelazo póki gorące, co nie? Dobra, kujemy, kujemy. 28, 44, no za daleko, za daleko. 48 nie ma, 31 nie ma, dwójeczka nie ma, 22 nie ma i 33 nie ma. Dobra, sprawdzamy, co tu jest. Mamy dychę i tu mamy też dychę, także moi drodzy, mamy dwie dychy, a tu literka była O, także mam nadzieję, że nic nie pominąłem. Także moi drodzy, mamy dwie sztabki, same sztabki się posypały. Na dzisiejszej premierze wydrapaliśmy 30 zł na 50 inwestowane, także ponad połowa zwrócona. Premiera tylko zaliczona. Także moi drodzy, proszę Was bardzo, jeżeli pojawią Wam się na koniec reklamy, proszę nie pomijanie ich albo kliknięcie. Może jakiś tam grosik wpadnie na te konto strat. <laughs> Dobra, moi drodzy, mam nadzieję mimo wszystko, że premiera Wam się podobała. Zostawcie koniecznie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał, by być ze mną na bieżąco z moimi zdrapkowymi odcinkami i nie tylko. Ja życzę Wam, moi drodzy, żebyście jeszcze więcej razy 1000, 2, 10, 100 tysięcy wygrali ode mnie więcej. Także tym pozytywnym akcentem żegnam się z Wami, moi drodzy. Życzę wszystkim pięknego dnia. No i oczywiście do zobaczenia na dzisiejszym odcinku na żywo. Kto będzie miał czas, tego zapraszam. Zapraszam też na kartę społeczność. Piszcie mi, jakie zdrapeczki mam kupić. Dobra, żegnam się z Wami. Hej, cześć, na razie. Pa, pa.